Dzień dobry kochanemu Państwu. <laughs> Dzisiaj będzie króciutki utwór o jednym bardzo ważnym człowieku. Dawno o nim nie było, a to jeden z moich ulubieńców. Więc bardzo proszę się skoncentrować teraz. Z cyklu Muzyka lekka, łatwa i do dupy. Utwór w stylu antycznym. Proszę uprzejmie.
Był kiedyś słynny rozwiązań świetnych znawca. Dzisiaj już inny jest Reksio pojednawca. Jak piskosz śliski wydaje się gość sprytny. Niegodziwcy mówią o nim, Czopek to wybitny. W co gra pan Gowin? W co pan Gowin gra? Póki co nie wiemy, o tym cichosza. Jak się pokazać, by nie osiągnąć dna? I chciałabym i boję się, to taka nowa gra. I chciałabym i boję się, to taka jego gra.